Co jest? Pierdolaj, na sześćdziesiątku! Dzień dobry. Nazywam się mecenas Maksymilian Lojerski, dla przyjaciół Lojer. I jestem winny tego, że jestem prawnikiem. <laughs> Moją specjalizacją są essentiala negotii, albo jak mówimy my, prawnicy, irracjonalnie obszerne akty normatywne sensu largo w rzeczy samej.
Since he came to our glorious institution at just eighteen, I knew that Max would change the legal world of his generation. He has this most incredible talent to write the most lengthy and complicated legal texts. I still keep the pens he used just to write the rules for the ping pong table.
Większość mojej kariery prawniczej spędziłem w sektorze bukmacherskim. No pewnie słyszeliście. Ad exemplum ustawa hazardowa, zakłady sportowe, systemy, kursy, regulaminy. Pamiętam, jak redagowałem swoje własne akty prawne. Nie wiem, skąd wziąć, żeby się nie rozpierdoliło. Najlepszy z nich liczył ponad pięć tysięcy wierszy ujednoliconego tekstu. Mój własny Pan Tadeusz. Moja legislacyjna gwiazda śmierci! Pamiętam taki. Aby wypłacić środki z bonusu, trzeba obrócić nim ośmiokrotnie po kursie jeden dziewięć lub wyższym z przynajmniej czterema wydarzeniami z różnych dyscyplin, w tym jeden zakład live z oferty specjalnej przy promocyjnych happy hours. Uff, liczą się tylko wygrane kupony.
Przez te wszystkie lata mojej pracy w sporcie spotkałem wielu prawników zajmujących się zakładami. Bardzo wielu. Nikt nigdy nie był lepszy od mecenasa Lojerskiego w pisaniu ekstremalnie skomplikowanych regulaminów. Czasami nocą, kiedy nie mogę zasnąć, przypominam sobie te jego teksty. I natychmiast zasypiam.
To właśnie wtedy Betclic zaproponował mi stanowisko w swoim zespole prawnym. Byłem na szczycie bukmacherskiego świata. Betclic. I wtedy się zaczęło. Według tego, panie dyrektorze, regulaminu powinni nam zapłacić przed terminem, oni jeszcze szybciej, a to już w ogóle jest tak, jak pan sobie życzył, panie dyrektorze.
Posłuchaj, Max. Wierzymy, że jesteś świetnym prawnikiem, naprawdę. Ale tu w Betclicu wszystko jest proste. Wprowadzamy freebety, które są tak łatwe, że twoje przydługie regulaminy będą całkowicie zbędne. Jesteś zwolniony. Max, nie utrudniaj tego.
Zwolnili mnie. Z powodu tych pierdolonych, nieskomplikowanych freebetów.
Przeciw mówię!
Musiałem znaleźć inną pracę. Potrzebuję pieniędzy. Spłacam samochód byłej żony. Ja jestem świetnym prawnikiem od zakładów, ale fatalnym od rozwodów.
Tego wieczoru zachwyci was wszystkich Pan Brawo!
If I could make you shout and make you cry, I'll never do that to you, baby. No one's ever done that to you the way that you.